Dwa pierwsze mecze Zagłębie przegrało. Jest to dla mnie niespodzianka.
No to moim zdaniem jest to naprawdę bardzo dobrze bo ja byłem pewien w sierpniu, bo wiedzieliśmy, że musimy w ciągu półtorej miesiąca zgrać zespół, który jest praktycznie nowy, tak jak się dziwię, dlaczego tak grają, a nie inaczej, bo myślałem, że w końcu w tym sezonie pokażą z tym składem, jaki mają, że mają aspiracje naprawdę na pudło, że tak powiem, bo znam tych chłopaków, większość z nich albo jest w kadrze, albo się obijała o kadrę w przeszłości i wiem co potrafią i dlatego dziwię się.
Olsztyn jest dla mnie niespodzianką również. Także parę takich ciekawych wyników już miało miejsce. A głównie patrzymy na siebie i na sobie się koncentrujemy.
Może są zmęczeni, może to ten gaz dopiero dostaną za tydzień, dwa i wtedy już nie będą nie do pokonania. Jak mówię, no na razie poczekajmy, to były dopiero dwie kolejki, czy też trzy i zobaczymy, co będzie dalej.
Zespół skończył dwa kontrataki. My mamy mecz przed własną publicznością i jedyne, czego uważam, że na pewno przed własnej hali tego nie zrobimy, ale pewnego poważnego potraktowania, czy nie tym graniem minimalnym wysiłkiem, o minimalnym nakładzie sił, czy żeby wygrać mecz, tak jak to próbowaliśmy gdzieś powiedzmy pierwsze 30 minut w Wągrowcu, z całym szacunkiem do tego, co robił oczywiście Wągrowiec, ale <laughs> wiedząc, co my możemy i co potrafimy. Bo druga połowa była obrazem tego, jak powinniśmy zacząć te zawody, jak powinniśmy wejść w mecz.
Czyli możemy dużo więcej niż ta pierwsza połowa.
Dużo więcej, bo jeżeli wystarczyło między 3,5 a 5 minut, żeby odskoczyć na 6 bramek, to daje o czymś efekt, prawda? Mimo tego całego, tych wojażów, tygodnia przebywania poza domem, od razu po tych meczach z ligi tutaj awansu do Ligi Mistrzów, więc to na pewno miało jakiś tam też wspólny efekt. Myślę, że ale skończyło się dla nas dobrze i w tej chwili ta jakaś drobne doświadczenie na pewno pozwoli nam spokojnie wejść w zawody, w sensie nie spokojnie, że na luzie, tylko spokojnie wejść w zawody skoncentrowani przeciwko Lubinowi. Z drugiej strony, tak jak już często powtarzałem, uważam, że to jest też czas dla młodego Przybylskiego.
Dla nas na pewno, no, nam nie dwa, przede wszystkim dwa zespoły w lidze, to znaczy Zagłębie Lubin i Wisła Płock.
Polska Liga, tak jak w Legnicy mogliśmy dać mu praktycznie 30 minut gry i w ataku, i w obronie, bez efektu, bez problemów, żeby między innymi, żeby zespół jeszcze więcej dla niego pracował, bo to jest jego doświadczenie.
Tak, względem dlatego dwa razy graliśmy w domu przede wszystkim i do końca pojedynku oglądać wiedzieć, jak zaczęliśmy te starcie, ale no w domu jakoś zawsze potrafiliśmy mimo wszystko własną radę.
Nie wolno nam też wykluczyć sytuacji w przypadku odpukać kontuzji, że może ten zawodnik być nawet w tych najważniejszych meczach też potrzebny. Czyli to jest ten czas, w którym zespół też musi zapracować dla niego, żeby on zdobywał swoje doświadczenie.
Dlatego mam nadzieję, że i w tą niedzielę będziemy w pełni skoncentrowani i
I mam nadzieję, że takie podejście będzie w niedzielę i to spowoduje też jak najbardziej to, żeby ten chłopak miał jak najwięcej tego czasu do zdobywania na boisku swojego doświadczenia.
Nie oglądaliśmy, leżeliśmy w razie.